Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał. Lubicie kuchnię? W sensie jeść, gotować, prawda? Te takie piękne, wspaniałe, wysublimowane wręcz bym powiedział czasami potrawy. No właśnie, Kuchnia Ogrów. To jest kolejny tytuł, który chciałem Wam zaprezentować o podtytule Umarła po trzykroć, bo tak mówią na naszą główną bohaterkę, którą właśnie tutaj widzimy na okładce. Duet Vehlmann i Andreae odpowiadają za tąże pozycję. Pierwszego możemy kojarzyć z pozycji Sami, którą wydaje Egmont. Jest to komiks młodzieżowy, doczekał się już kilku zeszytów, natomiast druga postać, no człowiek wybitnie uzdolniony, bo tak powinienem powiedzieć, i jego wspaniałe pozycje, które, tak jak w przypadku tym, czyli wydawnictwo Kurc puściło już na naszym rynku tych pozycji kilka i mam tutaj na myśli Azymut, czy choćby nawet Mechaniczna Ziemia. To jest coś niebywałego. Ja uwielbiam jego styl, mniej historiek, do których czasami piszę, ale te wspomniane akurat przed chwilą są po prostu świetne. No i tutaj Kuchnia Ogrów, która prezentuje się właśnie w taki oto sposób, też uważam za pozycję naprawdę bardzo fajną. Ubolewam tylko nad jedną rzeczą. Tu oczywiście możecie sobie przeczytać opis. Do tej pory pozycje właśnie tego artysty, czyli mówimy tutaj o Jeanie Baptiście, kurde, wychodziły w twardej oprawie. I nie wiem, dlaczego ta wyszła w miękkiej. Bardzo mi jest przykro z tego powodu, bo chciałbym, wolałbym, żeby ona była jednak w twardej. Sam też początek. Jeśli chodzi o historię, to zaraz, ale rysunkowo. Nie wiem, dlaczego mam dziwne wrażenie, że chyba te kolory, które tutaj zostały użyte, no jakoś nie do końca mi podeszły do tej całej historii, do tych rysunków. Tu czegoś mi brakowało. Dopiero kiedy wchodzimy w ten właściwy, kulminacyjny, nazwijmy to, punkt historii, kiedy zaczyna się wszystko <laughs> rozkręcać, jak widzimy, wtedy to wrażenie już znikło i nie miałbym się do czego przyczepić. Natomiast mogę powiedzieć, że sama historia świetnie wpasowywuje się w te rewelacyjne rysunki, które nam tutaj ponownie Jean-Baptiste zafundował, bo historia sierot, zwykłych takich dzieciaków, które po prostu nie miały szczęścia w życiu z różnych powodów, bądź też uciekły po prostu z domu rodzinnego, czy zostały wyrzucone, trafiają, a raczej najpierw zostają pod takim, bym powiedział, pod taką zagrywkę, która wręcz spowodowała, że oni nie mogli się powstrzymać, aby dać się złapać jednemu właśnie z łowcy, którego tutaj widzimy, dzieciaków takich. Dlaczego? Bo ogry, olbrzymy, czyli ten świat fantasy, ten świat zupełnie inny, nieznany ludzkości, gdzieś tam funkcjonuje. I to w nim właśnie małe dzieci zwyczajowo są jedzone, tak, pożerane wręcz bym powiedział, są elementami składników do wspaniałych potraw, którymi się zachwycają tamte stworzenia, tamci, nie wiem jak ich nazwać, no wiecie o czym mówię. Więc tak, to jest właśnie to wszystko. I w chwili, kiedy nasza główna bohaterka udaje jej się jakoś uciec spod tej rozdrabniarki mięcha, tam w ogóle pojawiają się, to są jakieś chyba gnomy, krasnoludy, nie wiem, świetna partia scenariuszowa tam się pojawia, nie chcę wam tutaj spoilerować. Ona wtedy właśnie zaczyna tak jakby poznawać ten świat, <laughs> nawet będzie miała przyjaciół, a też dodatkowo wykorzysta swoje umiejętności w gotowaniu i w ogóle w czynnościach związanych z tymi kuchennymi tematami, gdyż jej ojciec jest rzeźnikiem. Tak, jest rzeźnikiem. I to jest pytanie, dlaczego skoro ma ojca, wylądowała w takim dziwnym świecie, dlaczego jej los właśnie wygląda tak, a nie inaczej? Jak w ogóle znajdują się tam inne postaci, inne stworzenia, jak choćby nawet Kraken, który jest naprawdę ważnym elementem całej tej historii. To wszystko tutaj się dzieje i to wszystko tutaj możecie w sposób fajny poznawać. Niekiedy bywały momenty, gdy zwyczajowo w kąciku moich ust pojawił się uśmiech, bo pomimo tych strasznych scen i tych takich makabrycznych mogłoby się wydawać scenerii, tutaj tak naprawdę nie doświadczamy w jako takiej formie, z małymi wyjątkami, śmierci dzieci. Nie, nie, nie. Natomiast warto wspomnieć o tym, że nasza bohaterka, mega ciekawa postać, mega charyzmatyczna, pokazująca, jak sobie poradzić i jak przede wszystkim odnaleźć się w takim świecie, z finałem wow! Mimo wszystko mnie trochę on zaskoczył, ale też jakby nie patrzeć, tak czy inaczej w pozytywnym tonie. Tutaj jest tego naprawdę wiele, a komiks oferuje wiele i niesamowicie ciekawą przygodę w klimatach, no właśnie takich, jakie chyba czasami są potrzebne. Jest to taka baśń, jest to taka bajka zwyczajnie do snu, ale jednak zdecydowanie uważam chyba dla dorosłych.
Więc mówię, warto, warto sięgnąć po ten tytuł. Nie doświadczamy tutaj żadnych dodatków, mamy od razu takie zakończenie. Są też pewne nawiązania, choćby nawet do Labiryntu Minotaura, ale nie będę Wam zdradzał dlaczego, bo to też jest istotny element fabularny. Natomiast sama historia naprawdę fajna i super rysunki, które z czasem coraz bardziej się rozkręcają. Jednak mówię, dla mnie w tym wypadku największym minusem jest to, że komiks nie został wydany w twardej oprawie, bo świetnie by pasował do mojej kolekcji na półce z wspomnianymi tytułami, a tak będzie troszeczkę odstawał wizualnie, ale myślę, że jakoś to przeżyje. Także Kuchnia Ogrów umarła po trzykroć. Gdybyście mieli ochotę nabyć tą pozycję, na dole w opisie tego filmu znajdziecie link do sklepu, gdzie możecie go sobie nabyć. Zachęcam Was tak samo, abyście kliknęli subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Wesprzyjcie moją twórczość, skomentujcie, polubcie, udostępnijcie, będzie mi wtedy bardzo, bardzo miło. Nie ukrywam, że zależy mi na tym wszystkim i to strasznie. Strasznie też na swój sposób jest w tym komiksie, ale myślę, że nie będziecie zawiedzeni. Także z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.